Na Urząd Skarbowy, na bank, na ZUS, nawet na policję. Z roku na rok rośnie liczba cyberataków z wykorzystaniem fałszywych stron internetowych. Przestępcy po prostu korzystają z faktu, że zwyczajnie ufamy tego rodzaju instytucjom czy urzędom. O tym, jak przestępcy wykorzystują do swoich celów socjotechniki, rozmawiamy z Anną Koral-Zagórską z Wydziału Bezpieczeństwa Polskiego Standardu Płatności, operatora BLIKA. Aniu, przestępcy nie tylko są sprytni i wykorzystują fakt, że ufamy instytucjom zaufania publicznego, są także kreatywni i cały czas piszą nowe scenariusze. Z jakimi najczęściej mamy do czynienia?
Jeszcze kilka lat temu oszustwa były dokonywane w przestrzeni fizycznej. Z uwagi na to, że mamy wysoki postęp cyfryzacji i też niejako w związku z tym swoją aktywność przenieśliśmy do sieci, do internetu, tam również przenieśli się i przestępcy. I odpowiadając na Twoje pytanie o te najpopularniejsze scenariusze, jest ich tyle i tak dużo, że ciągła i bieżąca aktualizacja to jest nie lada wyzwanie dla organów ścigania, między innymi dla instytucji czy organizacji zaufania publicznego, ale wprost odpowiadając na Twoje pytania, te, których jest najwięcej, to przede wszystkim te, które dotyczą dystrybucji SMS-ów, e-maili z linkami, które odwołują czy kierują nas na przykład do płatności elektronicznych albo mobilnych i jesteśmy przekierowywani na fałszywe strony płatności i w ten sposób wierząc, że płacimy za energię elektryczną, za gaz czy dopłacamy za paczkę, w gruncie rzeczy środki z naszych rachunków trafiają na rachunki oszustów. Kolejnym przypadkiem, który przychodzi mi do głowy, to są scenariusze z wiadomościami mailowymi i załączniki, które są załączane, a z kolei załączniki zawierają zainfekowane treści czy oprogramowanie, które inwigiluje nasz komputer, nasz telefon. Każdy z tych przypadków, każdy z tych scenariuszy jest tak sformułowany i tak skonstruowany, żeby wpisywać się w nasze codzienne, bieżące potrzeby.
Czyli one na przykład dotyczą, sama niedawno dostałam SMS z wezwaniem do płatności za, chyba to był jakiś zaległy, rzekomo zaległy rachunek za prąd. Rozumiem, że to masz na myśli. Takie codzienne rzeczy, które my robimy. To nie są jakieś kosmiczne historie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To są zupełnie prozaiczne sytuacje.
Od dopłaty za energię elektryczną, bo nie zapłaciłaś rzekomo rachunku za energię elektryczną, za gaz, czy zapłata albo dopłata za paczkę, której w gruncie rzeczy nie oczekujesz.
To na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, żeby nie dać się naciąć, mówiąc krótko?
Przede wszystkim, gdy dokonujemy zakupów w internecie, sprawdzajmy, czy strony, na które jesteśmy przekierowani w momencie dokonania zakupu, czy wyboru towaru, który chcemy kupić i w dalszej kolejności jesteśmy przekierowani na stronę płatności, weryfikujmy, czy ten link, który widzimy na stronie pośrednika czy naszego banku, faktycznie w nazwie w pełni zawiera dane tego pośrednika płatności czy tego banku, bo może się okazać, a właściwie bardzo często w przypadkach tych transakcji oszukańczych, które zawieramy zupełnie nieświadomie, okazuje się, że wpłacamy pieniądze nie tam, gdzie jest ich przeznaczenie.
<laughs> I właściwie sami to robimy, oddajemy swoje pieniądze, dobrowolnie można powiedzieć.
Tak, tak, tak.
To sprawdźmy proszę, o jakiej skali przestępstw mówimy. W 2020 roku Naukowa i Akademicka Sieć Komputerowa zablokowała kilkaset nazw domen krajowych powiązanych na przykład z niebezpiecznymi panelami logowania, a w drugim kwartale tego roku, 2021, Zespół Reagowania na Incydenty Bezpieczeństwa Komputerowego powołany przez Komisję Nadzoru Finansowego zgłosił do zablokowania ponad 1300 niebezpiecznych domen. Powiedz, czy instytucjom takim jak NASK właśnie trudno jest namierzać cyberprzestępców?
To dobre pytanie. Według mojej najlepszej wiedzy w NASK-u pracują naprawdę wybitni specjaliści. Oni współpracują z kolei z organami ścigania, współpracują z prywatnymi podmiotami, które nierzadko są wykorzystywane, czy ich marka jest wykorzystywana do tworzenia tych scenariuszy różnych oszustw. W mojej ocenie w gruncie rzeczy to, na ile NASK jest skuteczny, też niejako zależy od nas samych. Jeśli podejrzewamy, że jest jakiś scenariusz przestępczy, w którym możemy brać udział, albo co gorsza, zostaliśmy oszukani, zgłaszajmy to. Tu to, co jest przede wszystkim ważne, to czas. Jeśli szybko zidentyfikujemy jakieś zagrożenie albo to, że padliśmy ofiarą oszustwa i zgłosimy to odpowiednio niezwłocznie, to wtedy i NASK, i policja, i wszyscy ci, którzy angażują się w ściganie czy przeciwdziałanie cyberprzestępstwom, mają realny wpływ na to, z jakim skutkiem ci przestępcy są ustalani, ujawniani i zatrzymywani.
To jest ciekawe, co mówisz, bo rzeczywiście, jeżeli już damy się okraść, to biegniemy na policję i krzyczymy ratunku, ale w momencie, kiedy dostajemy e-mail czy SMS z niebezpiecznym czy to linkiem, czy załącznikiem i wiemy, aha, aha, nie ma głupich, to go po prostu kasujemy i nic z tym nie robimy.
Tak. Mhm. Tak.
No dobrze, ale jeżeli ja dostanę taką wiadomość, to do kogo ja mam się zgłosić? Na policję po prostu?
Na policję tak, niewątpliwie, natomiast jest strona w internecie CERT-u, który jest w strukturach NASK-u i na tej stronie znajdziemy wszystkie informacje, co powinniśmy zrobić, gdzie możemy zgłosić, czy telefonicznie, czy mailowo, jak reagować na takie sytuacje, nawet jeśli nie padliśmy ofiarą oszustwa, bo o ile ja dzisiaj jestem w stanie zidentyfikować jakieś zagrożenia i wiem, że dany SMS czy dany mail jest dystrybuowany przez oszustów, to niezgłoszenie tego do odpowiednich organów czy instytucji powoduje, że ja troszkę kłaniam się tym przestępcom, bo nic nie robię.
Przestępcom zależy na tym, żeby zarobić łatwo i szybko. I czy jeżeli ja dostaję taką wiadomość, czy dostaję takie wiadomości, SMS-y, wiadomości na Messengerze z jakimiś niebezpiecznymi załącznikami, linkami, czy to znaczy, że ja jestem dla nich łatwym celem?
I tak, i nie. Wszystko zależy od tego, na ile wyrafinowany jest scenariusz oszustwa, ale też wiele zależy od naszych bliskich. Na przykład na Messengerze, czy nasi znajomi sami kiedyś nie kliknęli w jakiś fałszywy link albo pobrali jakiś zainfekowany załącznik. I to z kolei jak kula śnieżna powoduje, że te treści są dystrybuowane dalej do ciebie, do twoich bliskich, do znajomych znajomych. Bardzo często jest tak, że my sami możemy prowadzić się dobrze, zachowywać tę cyberhigienę, ale do końca nas to nie uchroni, bo wiele zależy od naszych bliskich, naszych pracowników, naszych współpracowników, na ile oni odpowiedzialnie podchodzą do treści publikowanych w internecie czy otrzymywanych wiadomości od znajomych.
Tak myślę sobie, że są trzy sposoby na to, żeby się nie dać oszustom. Sprawdzać, sprawdzać i sprawdzać.
Tak.
Dziękuję bardzo, Aniu. Anna Koral-Zagórska z Wydziału Bezpieczeństwa Polskiego Standardu Płatności, operatora Blika, była naszym gościem.
Dziękuję.